My sobie też mówimy, zdrówka, teraz będziemy sobie składać życzenia. Zdrówka i przede wszystkim zdrówka. Życzymy koleżance. Koleżanka jak wyzdrowieje, od razu pójdzie cudzołożyć z kolegą. Ale my mówimy, zdrówka ci życzę, żebyś miała siłę. Zdrówka? Najważniejsze zdrówko? Gdzie tak jest w Ewangelii napisane? Który rozdział? Który wers? Że zdrówko najważniejsze. Pieniążki, pieniążki najważniejsze. Życzę ci pieniążków. Ktoś sobie kupi pieniążki, ktoś zdobędzie pieniążki, kupi sobie telewizorek, wieczorami usiądzie, dwieście programów przeleci, samogwałt popełni, ale ci pieniążków życzę, bo nie ma to jak pieniążki. Życzę ci być może, życzę ci tego, co Pan Bóg dla ciebie chce. A jak Pan Bóg chce ci zabrać pieniążki, to niech cię okradną, bracie drogi. Kiedyś mi jedna pani mówiła, proszę księdza, to już lata siedemdziesiąte. Ostatnim dniem szczęścia w moim małżeństwie był ten, kiedy kupiliśmy sobie na talony dużego Fiata. Potem zamiast, jak Pan Bóg przykazał, spać w łóżku obok siebie i się do siebie przytulać, to do drugiej godziny w nocy mąż czuwał przy oknie, od drugiej ja miałam dyżur, czy kradną, czy nie kradną. A potem się zaczęło, jak prowadzisz, jak jedziesz, za szybko jedziesz, no to sobie prowadź ty. Jak ty te biegi zmieniasz, chcesz skrzynię biegów rozwalić? Głupia jesteś, co się babo pchasz za kierownicę? Koniec, nerwy, awantura, proszę Państwa, ile razy wymarzony komputer się do domu zwiezie, wymarzony telewizor się zwiezie i się zaczyna. I się dopiero zaczyna. Pieniążków ci życzę i zdrówka ci życzę. Nie ma, nie, nie, my chrześcijanie, wiesz, no życzę ci Bożego błogosławieństwa. Ja wiem, że trudno jest tak powiedzieć. Dobra ci życzę. Już sobie w myśli dodajmy, Panie Boże, Twojego dobra. Jeśli nas nie stać na takie życzenia, czy wiemy, że ktoś jest niewierzący, życzę ci dobra, pokoju ci życzę, żebyś był szczęśliwy ci życzę. To już lepiej brzmi niż te pieniążki, to zdrówko, które ma być najważniejsze.